Mieliście rację, za mało wody było. Teraz mamy 600 litrów i na wolnych obrotach. O, ustawienia pomogę. To tak mam, tutaj tak, tutaj tak i to tylko przestawiłem na rozwadniacz. I zobaczcie, jak zasysa. No i tutaj, nie? Dobra, wyciągnąłem myjkę. Hardi sprzedany, ale jeszcze go umyję. Więc tak, wszystko elegancko działa. Co tam jeszcze? Był też widz, oglądał Amazonkę. Też ma mi dać znać, co i jak i co. I tyle. Zachęcam jeszcze. Tu ktoś mnie pytał, muszę podać numer telefonu najwyżej i mu nagram filmik na WhatsAppa, wrzucę, bo pytał o siewnik, czy są tu jakieś luzy. Nie wiem, no to zdjęcia, że skrajne tutaj są właśnie takie trochę pospawane. Tu nie ma luzów. A kurde, ciężko to. Nie mogę zobaczyć, może tak. Są troszeczkę luzy, nie wiem, czy to widać, o takie. A tutaj mniejszy. I co jeszcze? Ten z nastawkami. Chyba muszę coś jeszcze zrobić, żeby tutaj te ścieżki włączało, bo nie wiem, jak to ma co tutaj robić, jak to ma włączyć. To chyba coś jest. I jakoś to powinno przesuwać chyba. Jak to działa? Coś powinno chyba to przesuwać i wtedy załączyć ścieżki. Ten nie ma w ogóle znaczników. Tamten bez zakładek ma jakieś znaczniki, tylko takie uchwyty, ale znaczników nie ma. A to można byłoby zrobić. No i tutaj tak samo. Jakoś powinien mechanizm. A tu jest, to w tą stronę się nie przesunie, bo jest blokowane. Ciekawe, to są takie. A to w tą stronę. Nie, no to powinno się teraz cofnąć chyba. Nie wiem w sumie, jak to ma działać.
Ale chyba są jakieś zestawy, że można było kupić komputerek i z siłownikiem jakimś elektrycznym do przesuwania. A, tutaj chyba trzeba byłoby to odblokować, wtedy będzie mogło się przesuwać. Chyba z tej firmy gdzieś tam kiedyś coś biło mi się o oczy z tej firmy, co kupowałem EHR do sadownika, to tam chyba takie zestawy. O, ten nie ma luzu. A chociaż ten troszeczkę ma. Też ma na niektórych. Na niektórych ma, na niektórych nie. Ale to jest jakiś taki luz akceptowalny. No, także powiem wam, że fajne siewniki, o. Siłowniczka tutaj. Ale też każdy pyta o sterownik do ścieżek, o znaczniki. No nie ma, no takie kupiłem i... A, tato mi kurczę też zrobił wałek. Tu powymieniał i trzeba będzie po niedzieli go wypróbować. Mam trochę rzeczy do siekania. A, jeszcze, ale to dzisiaj chyba już nie zdążę za dnia. Jutro muszę ten rozsiewacz sprawdzić, co na części przywiozłem, czy sterownik działa, czy to wszystko działa. Dobra, póki jeszcze widno, biorę się za mycie. A jeszcze zobaczcie, mam taki produkt z Tenzi Alu. Kwas taki do aluminium, kiedyś do lawety kupiłem. Tylko jego trzeba równomiernie jakoś nanosić, bo tam gdzie widzicie, takie zacieki są tam gdzie zadziałał, a tam gdzie to nie, to nie. Ale ogólnie efekt jest wow, nie? Aluminium jest jak nowe i się błyszczy. Także super. Będzie jeszcze coś widać, coś jeszcze widać. Kurde, belka jak nowa. Może nie jest dokładnie domyta, bo kwestia polega na tym, żeby to dokładnie pokryć tym kwasem. Ale elegancko się już domyło. <clears throat> Dobra, składamy i odczepiamy. A, czekajcie jeszcze. Odkręcaliśmy te przewody. Wspornik muszę to też przykręcić, bo w końcu tutaj te przewody gdzieś coś przydusi. Dwie ósemeczki. On dziś były tamte śrubki, ale szybciej jest wziąć drugie, jak znaleźć tamte. Nie, to Magda miała w wiaderku ze szpilkami. Nie wiem, gdzie to jest, ale damy drugie. Tam też były takie brzydkie, stare.
Jeszcze podkładkę, jeszcze podkładkę, jeszcze podkładkę. No, a jeszcze kwestia tego typu. Kwestia tego... Jedna podkładka czy dwie? Jedną, bo tam jest duża dziura większa. Kwestia tego typu, bo tam różne nieścisłości wchodzą. Kwestia typu mojej działalności. Moja działalność, dla ścisłości, była założona, żeby wspomóc sobie. Nie wyjeżdżam do Szwajcarii, więc żeby sobie wspomóc jeszcze zarobki z gospodarstwa, żeby spłacić kredyt. No kilka kredytów, no. Więc moją ideą było zarobić, a nie dorobić się na tej działalności. To jest zasadnicza kwestia. Więc ja nie zarabiałem na tych maszynach, tak jak wypisaliście, nie wiem, 100%, 200% albo jakieś nie wiadomo jakie sumy. Po prostu na niektórych maszynach nawet straciłem, na niektórych wyszłem na zero, na niektórych zarobiłem, nie wiem, 3000. To szkoda tylko zachodu. Szkoda mojej roboty jeszcze z moimi teraz plecami. Więc naprawdę poważnie się zastanawiam, czy to ma w ogóle sens jakikolwiek. Jeszcze teraz, jak jest taka zapaść, ale to nie tylko w rolnictwie, bo na różnych grupach samochodowych też są takie pytania, czy u was też tak ciężko jest w handlu samochodami. Zaraz napiszecie, bo tam kiedyś mi ktoś pisał, to samochodami się, samochody przywóź. No ale to też, to trzeba byłoby pokierować się w jakąś, nie wiem, niszę jakąś, bo tych samochodów takich to też jest pełno, zresztą wiecie. Ogólnie to też zauważyłem, tak jakby mniej już lawet, nie wiem, może to moje złudzenie, mniej lawet polskich jeździło z samochodami, tylko pewnie też już u nas zasypane to wszystko jest. Oj, jednak chyba... Oj kurde, za krótkie chyba śruby. Bo tu ta poprzeczka aluminiowa gruba jest. Więc no i kwestia jest jeszcze tego typu, że jakbym... No wchódź. Tak, za krótkie. Za krótkie, bo samokontrujące nakrętki się nie złapią. Więc I tak już sobie myślę, nie wiem, to jeszcze muszę sobie siąść, pokalkulować wszystko, ale jakbym te wszystkie maszyny, co mam, sprzedał i niektóre swoje drogie zamienił na tańsze, na przykład opryskiwacz, no to bym pospłacał to wszystko. Może nie wszystko, ale bardzo dużo bym rzeczy spłacił. I podejrzewam, że zaczęłoby mi się lepiej żyć wtedy. Może jednak trzeba zapytać Magdy. A nie, mam inne, dobra. Gdzie tam te śruby są? <laughs> Więc dobra. Jeszcze jedna rzecz. Kluczy nie wziąłem, trzynastek. Kurde, tutaj normalnie aż prosi się, żeby tu porządek zrobić. No ale widzicie, jak ja cały czas coś muszę robić. Cały czas coś muszę robić. Cały czas z tyłu głowy jest to, że co miesiąc są większe lub mniejsze zobowiązania. Może jakbym wam powiedział, ile mi potrzeba jest na miesiąc, to byście mi nie uwierzyli. Więc lepiej nie będę mówił. A kurde, czy wy też tak macie, że same czternastki... Same czternastki. Jak chcecie trzynastkę, to same czternastki wchodzą w rękę. To jest ten chyba taki, kurde, zła strona tego Matrixa. Więc tak to wygląda na dzień dzisiejszy. No. Ale nic, jeszcze będziemy rozkminiać to, rozkminiać. Są różne sytuacje, różne sytuacje. Są różne sposoby wyjścia z danej sytuacji. O, tak powiem. Może się coś wymyśli. Aczkolwiek, no mówię, na tą chwilę jest kicha. Jest kicha. Dobra, składamy. I tak, musimy podnieść do góry. Dobra. Zablokowana jest? Jest zablokowana. Tylko musimy coś trochę wypoziomować może. O. Dobra, i teraz o, w drugą.
Ono fajnie na tych łańcuchach przechodzi z niebieskiego na czerwony. I to tak jakby, no, zamiast jaskółek i podnosi lance do góry. O. I cyk. I już. Dobra. Fajnie się składa i rozkłada. Szybciej jak moja Amazonka. Kolejną kwestią będzie to... Nie, to już nic nie myślę. Mogę go teraz już no. Mogę już go odczepić. Fajne dawkowanie jest tutaj, działa wszystko, bo sprawdzone było, także elegancko. Ciśnienie takie, kurde, daje na wolnych obrotach, że wczoraj sprawdzaliśmy, to tam źle miałem jedną wajchę przykręconą i mieszadło miałem mocno włączone. Teraz praktycznie zmniejszyłem to mieszadło, to skoczyło aż na 5 barów. I bardzo ładnie tutaj pryskało. Zwiększa, zmniejsza dawkę, wszystko działa. Chyba jeszcze pokuszę się, żeby sprawdzić dzisiaj rozsiewacz, bo mnie tam, no maile muszę odpisać, ja nie wiem co odpisać. Czy działa, czy nie działa, więc chyba jeszcze odczepimy to i sprawdzę rozsiewacz. Więc tak, szczęścia nie mam. Znaczy po części mam może. Bo tak, nie działa podświetlenie. Już wchodziłem w menu, ustawiałem oświetlenie, także nie działa oświetlenie. I zobaczcie, ekran jest tak jakby rozlany, nie? Aczkolwiek sterownik działa, no to także <coughs> ciężko mi powiedzieć, czy jakieś pieniądze za niego wezmę. Działa waga, bo jest na minusie. O, i cały czas chodzi. Co jeszcze? Sprawdzimy siłowniki. Widać Rapid. Start. Jest. Tam się otwiera. I tam też. Także siłowniki działają. Waga działa. Już przestało działać.
Regulacja arrêté. Może trzeba było kalibracja regulacji tych zrobić. No nie, czekajcie, jeszcze raz. No, otwiera się i się zamyka. No i dobra. Widzicie, waga wskazuje na minusie, bo stoi na ziemi. Jakby był zawieszony, to można byłoby go sterować i wtedy sprawdzać. Także to waga powinna działać. Co jeszcze mogę tu sprawdzić? Nic więcej nie sprawdzę tutaj. Na rozsiewacz nie wejdę, bo jego trzeba podnieść, a nie dusić go teraz, bo na minusie wskazuje. A jakby nie działało, to by nie pokazywało. Także płytkę będę mógł przerzucić do tamtego i sprawdzić tamtego. A tamten jest igiełka, nie? Tamten rozsiewacz jest igiełka. No i tyle chyba na dzisiaj, na dziś dzień. Wystarczy wrażeń. Jutro niedziela, to mogę wam życzyć tylko miłej niedzieli. I trzymajcie się, na razie, cześć.